Kubek Weroniczki. Wędrując, spotykamy różnych ludzi i nie wiadomo, kto się w kim kryje. Idą sobie turyści, pielgrzymi i wędrowcy, czasem trochę dziwni. Właśnie taki szedł przez wieś. Rano szli tamtędy pielgrzymi, kolorowi, rozśpiewani, z gitarami i chorągiewkami, ale ten ktoś wyglądał całkiem inaczej, jak włóczęga ze starego obrazu, z długimi włosami i brodą, całkiem boso i w postrzępionej szacie. Niósł duży krzyż. Usiadł na trawie pod płotem koło domu Gościków i nic, ani słowa, tylko patrzył w niebo. Czy pan się źle czuje? Zapytała pani Gościkowa. Ten ktoś pokręcił głową. Pan jest księdzem? Spytał pan Gościk. Wędrowiec znów zaprzeczył. A może pan goni pielgrzymów? Zapytał Florek. Znowu cisza. A czy pan w ogóle jest z Polski? Spytała Kasia. Sam nie wiem skąd, mruknął ten ktoś. To jakiś dziwak, szepnęła Kasia do Florka. Może nie z naszej wiary? Na to Florek odszepnął. Ale ma krzyż, taki jak u nas w kościele. Oboje wzruszyli ramionami i już chcieli pójść sobie, ale Kasia spytała, to czyj pan w ogóle jest? Na to ten ktoś powiedział z uśmiechem. Jezusowy jestem i tyle. Florek się skrzywił. U nas to nawet ksiądz tak nie mówi, mruknął. Wtedy wyszła z domu mała Weroniczka. Przed chwilą uważnie patrzyła przez okno na wędrownika, a teraz niosła duży szklany kubek pełen wody z sokiem i dużą kanapkę. Podeszła do tego siedzącego, opartego o krzyż i spytała. Chce ci się pić? Wypij i zjedz, bo to dla ciebie. Wędrownik wziął kubek, pocałował rączkę dziewczynki i powiedział: Niech ci Bóg wynagrodzi, moje maleństwo, z wielkim sercem i zgadującymi oczami.
Wypił i zjadł wszystko i podziękował. Potem włożył krzyż na ramię i ruszył przed siebie coś nucąc. Weroniczka pomachała mu na pożegnanie, a potem jeszcze popatrzyła za nim i nagle spytała ich wszystkich. Czy to nie był może Pan Jezus? Florek się roześmiał, a pani Gościkowa powiedziała: Nie wiem, dziecko, różni dziwni ludzie chodzą po świecie. Może Pan Jezus też? Ale dobre serce w tobie rozpoznał, córuś moja. To może był trochę Pana Jezusowy?